Widzieliście kiedyś czarne pszczoły? To nie szkodniki, a powrót gatunku uznanego za wymarły. Nie należy ich zabijać, bo ich występowanie w Polsce jest niezwykle rzadkie. Nie macie pomysłu na wakacje? Oto zagajnik miłości. Znajduje się 20 km od Wrocławia. A teraz historia ku przestrodze. Nagranie, na którym widać wchodzącą pod samochód 17-latkę. Niestety, ani na chwilę nie podniosła wzroku z nad ekranu. To mogło się skończyć tragedią. Wyjaśniamy też, jak powstaje trąba powietrzna. Zjawisk tych w Polsce jest coraz więcej. We wtorek zniszczyła na Lubelszczyźnie około 80 budynków. Warto wiedzieć. A na koniec ten mieszkaniec New Jersey naprawdę zdziwił się, gdy w ogródku zobaczył walczące niedźwiedzie. No wiecie, wchodzicie do ogródka, a tam dwa niedźwiedzie walczą. To mogło zdziwić.